Mmm, Retro Paka. Odcinek pierwszy.
Hello?
You take that, please.
Mm-hmm.
And I get you to sign on the box, please.
Okay.
There you go. Scribble away.
Okay, thank you very much. Bye.
Voilà. Witam wszystkich, tu Hikomikos. W tych cotygodniowych filmikach zaprezentuję wam tajemnicze przesyłki. Za sprawą mojego znajomego nie będę wiedział, co się w nich znajduje. Oto przed nami pierwsza.
Retro Paka.
Tak jest, a w niej wow! Super Nintendo Entertainment System, czyli Super Famicom. Tradycyjna szesnastobitowa konsola do gier telewizyjnych. Kable do niego. W zestawie również tutaj mamy pad. Mam tutaj wersję, która jest bardziej zaokrąglona niż amerykańska. A to jest ciekawostka. Specjalny cartridge umożliwiający zgrywanie romów na kartę microSD, po czym wkładamy ją w to urządzenie i możemy odtwarzać różne gry na naszej konsoli. W tym również tworzyć własne. Przejściówki do nich. Strasznie nie lubię styropianu i tego odgłosu. Ach. No i dalej mamy tutaj jeszcze takie coś. Dodatkowe joysticki. I na samym dole, na końcu zestaw instrukcji. No dobra, przejdziemy teraz do przetestowania konsoli. Spróbujemy ją podłączyć do telewizora. No i niestety, jak się okazało, mój telewizor jest za nowy, żeby uruchomić prawdziwe gry. Dlatego znalazłem nieco starszy telewizor, z którym miałem znowu problem, ponieważ nie miałem do niego pilota. Ale jakoś z pomocą nowoczesnej technologii poradziłem sobie i udało się okiełznać.
No i dobra, czas na kolejne przesyłeczki. Pokemon Rangers Shadow of Almia, The Official Strategy Guide. Poradnik do tejże gry na Nintendo D S a ze wszystkimi dodatkowymi informacjami, które są nam potrzebne w grach, opisy Pokemonów, do tego plakat. Fajnie. Pokemon Ranger, fajny plakacik. Nie, nie spodziewałem się, że będzie tu plakacik. Do tego jeszcze taki. Na końcu co? Uuu, cała mapa a, regionu Almia. Um, dodatkowe informacje o Pokemonach. I nie tylko. Kolejna przesyłeczka. Jak to wyjąć ostrożnie? Ua. Mamy tutaj Final Fantasy Curtain Call Collector's Edition na Nintendo trzy D S, ale fajnie. I idealne opakowanie, nic nie uszkodzone, zagięć nie ma żadnych, bez skazy. Super. Kolekcjonerskie wydanie zawiera eks-, ekskluzywny mm, futerał na właśnie naszego Nintendo trzy D S a. dwadzieścia ścież-, dwadzieścia utworów ze ścieżki, ze ścieżką dźwiękową, pięć utworów remiksu oraz pięć premium kolekcjonerskich kart. Bardzo fajnie. Super, super. Powędruję na honorowe miejsce. Ops. I jeszcze dzisiaj ostatnia rzecz, tajemnicza przesyłka. Jakoś to muszę rozerwać. Ua! Ua! No tego się nie spodziewałem. Jestem ciekaw, jak ci się udało na-, namówić <laughs> na spersonalizowaną wiadomość. I ja, Breakpoint Elite Trainer Box. Kolekcjonerskie wydanie zestawu zawiera osiem boosterków z serii Breakpoint, sześćdziesiąt pięć koszulek na karty Pokemon, czterdzieści pięć energii, sześć znaczników kondycji w postaci kostek, z-, znaczników obrażeń, dwa znaczniki kondycji, legalna, e, coin flip kość, dwa akrylowe znaczniki, które już pokazałem, cztery przekładki na Nasze karty, dodatkowo tak, przewodnik do gry i kolekcjonerskie pudełko, które pomieści wszystko. I jeszcze jest dodatkowy kod odblokowujący bonus w grze Pokemon Trading Card Game Online. Wow, wielkie dzięki. Niebawem unboxing tego kolekcjonerskiego zestawu na moim kanale. Kliknijcie tutaj w subskrybuj, aby nie przegapić tego unboxingu. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa!